Napisy marki DekoSign uczynią Twoje wnętrze jeszcze bardziej wyjątkowym. Są wykonane z PCV spienionego, barwionego już w masie na czarno, co oznacza, że cały napis, a nie tylko jego powierzchnia, ma ten sam kolor. Są giętkie i mają około 6 mm grubości oraz ogromną przewagę nad naklejką, ponieważ są wypukłe. Montuje się je w bardzo prosty sposób. Na odwrocie jest umieszczona taśma piankowa, która idealnie stapia się ze ścianą oraz każdą inną powierzchnią, do której ten napis chcecie przytwierdzić. Napisy te wyróżnia na rynku perfekcja wykonania, idealne krawędzie i gładka, matowa powierzchnia. Ich cena jest bardzo przystępna, waha się w granicach 70 do 170 zł. W sprzedaży są obecnie dostępne również napisy w postaci plakatów o wymiarach 50 na 70. Są to autorskie projekty marki DekoSign, wybór jest bardzo szeroki. Istnieje też możliwość stworzenia własnego napisu na specjalne zamówienie z indywidualnym projektem. Napisy marki DekoSign każdemu wnętrzu dodadzą klasy, stylu oraz elegancji. To doskonały pomysł na prezent ślubny lub parapetówkę.